Dzień dobry. Dziś chciałam powiedzieć Wam troszeczkę o zabiegach z wykorzystaniem kwasu hialuronowego. E, mianowicie musimy pamiętać, że mamy różne rodzaje kwasów, tak? Mieliśmy odcinek poświęcony już biorewitalizacji i tam używaliśmy kwasów nieusieciowanych, które są w tych koktajlach witaminowych. Natomiast dzisiaj opowiem Wam troszeczkę o kwasie usieciowanym. Kwas usieciowany jest e, jakby takiej troszeczkę konsystencji galaretki, ze względu na to możemy sobie nim wypełnić, tak? Potocznie właśnie nazywany wypełniacz, kwasem hialuronowym usieciowanym możemy wypełnić pewne obszary naszej twarzy. E, mówię pewne ze względu na to, że mamy pewne obszary, które są bezpieczne, a pewne, które są niebezpieczne. Jeżeli oglądaliście nasz wcześniejszy odcinek na temat toksyny botulinowej, to już dobrze wiecie, gdzie go nie podajemy. Dzisiaj o tym, gdzie go podajemy. Mianowicie, doskonałym miejscem na podanie kwasu hialuronowego są na przykład tutaj bruzdy nosowo-wargowe. Gdyby ktoś chciał troszeczkę sobie jakby tą, e, tą buźkę e, odmłodzić, tak? Chce odjąć sobie, nie wiem, parę lat w jeden dzień, to naprawdę, jeżeli podajemy sobie kwas tutaj w bruzdę, ta buźka nam się jakby otwiera i bardzo e, ładnie to wygląda. Kwas hialuronowy możemy sobie też podawać ewentualnie tutaj w zmarszczki palacza, jeżeli ktoś ma z tym problem, że mamy zmarszczki gdzieś nad e, okolicą ust, to też bardzo fajnie e, tutaj nam wygląda. Kolejną taką okolicą są ewentualnie kości policzkowe, żuchwa bądź bródka, czyli tak zwana wolumetria. W zależności e, kto jak bardzo e, chce gdzieś tam zmienić ewentualnie delikatnie swój owal, podajemy różny preparat, tak? Bo mamy kwasy mocno usieciowane bądź lekko usieciowane, więc takie parametry zabiegowe już dobiera po prostu osoba wykonująca. E, zwróćcie uwagę na to też, że jak będziecie w gabinetach, kto jak pracuje. Mianowicie możemy pracować sobie igłą bądź kaniulą. Pamiętajmy, że kwas hialuronowy może nam dziś uciskać troszeczkę też naczynia, więc nie oszukujmy się, no bezpiecznie jest pracować sobie po prostu kaniulą. Kaniula jest tempo zakończona, tak? Nie ma możliwości gdzieś przekuć różnych naczyń, podać kwasu do naczyń, który wywołuje później powikłania. Fakt, że Wy czasem macie takie oczka, kurczę, co tu się dzieje, bo to jest długie, co ona mi tu będzie wkładać w twarz. Natomiast z kaniulą pracujemy zdecydowanie bezpieczniej, więc zwróćcie uwagę na to, żeby zawsze zabieg był przede wszystkim bezpieczny, a dopiero później miał zamierzony i dobry efekt, tak? Jeżeli chodzi o to, jak pracujemy, najpierw sobie zawsze nakładamy znieczulenie takie miejscowe w postaci kremu znieczulającego z lidokainą.
Dużo osób gdzieś tam się boi, że kurczę, krem nie zadziała. Absolutnie, tkanka jest naprawdę bardzo fajnie znieczulona i nie czujemy tych wkłuć. E, podajemy sobie też preparaty, które często mają lidokainę w sobie. Natomiast tutaj bardzo ważne jest, czy ktoś nie ma uczuleń. Dlatego konieczny jest wywiad przed wykonaniem zabiegu. Zawsze pytam się Was o to, czy mieliście znieczulenie stomatologiczne, ponieważ lidokaina jest pochodną mepiwakainy, którą stosują w stomatologii. Więc najważniejsze jest Wasze bezpieczeństwo. Pamiętajcie o tym. Do zobaczenia wkrótce.